O! Siema! Siema, witam serdecznie. Kurna, ulubiony rudy streamer, nie? Rudy tylko w tym świetle. Siema, kocury, czekaj, musimy zrobić tak. Musimy zrobić tak. Siemano, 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 no witamy. Ej, co jest dzisiaj w ogóle? Dzisiaj jest piątek? No, dzisiaj jest piątek, no to witamy w piątkowy poranek, piątkowe południe. 3 miesiąc i 26, stary, to już nie ma żartów, nie? Jesteś stary dziadu. O! Champions League, Francuz! Ej, to jest ikona! Ej, to jest Desailly na tym? Ej, to jest Desailly w nowym evencie? Czy ty robisz sobie jaja? Ty, Marcel Desailly w nowym evencie! Ale to jest w ogóle powód do radości? Ej, to jest takiej paczki w ogóle? Dobra, no stestujemy go! Co jest? No widać, że tutaj dawno... A on 100 tysięcy kosztuje! Nie, nawet nie mówcie. Taki Desailly kosztuje 100 tysięcy monet, no. Trafisz taką ikonę na do przepałki? No właśnie, nie? Tak jest średnio, bo jakbym grał na przykład, to bym grał tak, nie? Po prostu i wiesz, strzelam bramkę, jest tak, i piśki. No nie, nie podoba mi się to za bardzo, nie? Dobrze jest, fajnie słoneczko daje? Wiem, dzięki za ten. Tak jest lepiej, dobrze, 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 dziękuję za tego. POW CS Player.
Partnerem dzisiejszego materiału jest strona CSGO Skins, gdzie możecie otwierać skrzynki, zgarniać skiny do CS-a. Na stronie znajdziecie skrzynki, case battle oraz tak zwany exchanger, gdzie możecie wymieniać swoje skiny. Reflink znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu, a przy doładowaniu możecie użyć kodu ZALEWSKYY, który daje 10% bonusu oraz daily skrzynki, które możecie otwierać co 24 godziny. Płatność blikiem, kartą, przeróżne metody, kryptowaluty, jeżeli tylko chcecie. Przypominajka oczywiście, że strona jest dla osób pełnoletnich, grajcie z głową, z umiarem i według własnego rozsądku.
Gdzie pyka za mnie kicia? No co ty? A ten ziomek, co był z tobą, co za śmieszek, ciągle się śmiał do mnie podczas meczu? To jest Domin. Ej, to leci coś specjalnego w ogóle. Domin to jest kocur. Domin ze mną na każdy event ostatni jeździ. No się miał przerwę, jak Apogee wjechało, bo wtedy musiało po prostu coach jeździć, ale od jakiegoś czasu on se jeździ. Domin to jest kocur. A wolisz psy czy koty? No nie, no ja wolę osobiście obecnie chyba koty, no bo nie mam też warunków na to, żeby mieć psa. Na przykład ja uważam, że jeżeli masz psa, to fajnie, żeby ten pies był wielki. Ja na przykład jak byłem mały, to mieliśmy dwa owczarki niemieckie. No to kurne, jednak jak masz dwa owczarki niemieckie, a potem masz się przerzucić na jakiegoś takiego małego skuciaczka, na jakąś taką, wiesz, chihuahua albo jakiegoś tego Yorka, no to bez przesady, no. O, działa. O kurna. A bo tu jest na 0,90. Fajny skład w ogóle. Co my tu mamy? Pika. Jest piczek z ikoną sportowy. Jedna z trzech kart 88 plus mieszanych ikon. Mordziu, no wjeżdżamy na sportowo, bang. No jest Kenny Dalglish. On nie ma ewolucji jakiejś czasami? Jest Hierro i uwaga, ziuteczek, proszę ja ciebie, Franck Ribery. Co mam ci tu wziąć, Werecie?
Pod overall Ribery? Czy Dalglish pod Evo? Polska to jest ten? Okej. To sorry. No nie wiem, to cię no fajnie się dowiedzieć, nie? Bo ja też, wiecie, nie jestem panocki wszechwiedzący, ja to lubię ogólnie. Otwieraj trutniu, a już się grzeje, co? I serio was dalej tak grzeją te ikony? Na przykład już sobie myślisz, wiesz, siedzisz przed tym i mówisz, kurwa, no otwórz tego pika, no kurwa, no otwierasz? No proszę, no. Stary, na luzaczku, nie? Panowie, pierwszy pik. Elegancki. Pierwszy pik od dawna, nie? Może mi coś do składu odda. Zaraz posprzedajemy jakąś paczkę fajną, otworzymy, skurczybyki, bang. Gattuso. Elegancki pik. O! Nedved. Jeszcze lepszy traf, lepszy oczywiście overallowo, lepszy tutaj, wiesz, jeżeli chodzi o predyspozycję naszego zespołu. I uwaga, centralny Paul Scholes. To jedziemy w takim razie. 525 tysięcy monet. Numer 1. Bank. Zielono. Winter Wildcard. O kurna. Hiszpania? Ej, to jest... No to jest Xavi chyba, nie? O kurna. No Xavi był zajebisty, ale co leci za Xavim? O kurcze, pieczone, Savoie. Let's go, elegancka paka, no pewnie, Savoie i Xavi. I tak mnie obrabowaliście z pieniędzy w tym momencie? Łe, a co my tu mamy za tych? Za 300 pickens, elegancko. Leci pik, poszedł już, świetnie. I co ja tu w ogóle w tym piku mogę trafić? Siema Speedy Dawid, panowie, piczek elegancki wjeżdża. Bang. Cucho Hernandez właśnie przed chwilą poleciał na listę za 60 tysięcy monet. Elegancko. Elegancko. Coś jeszcze? Kika z Nazaretu, 90 overalla. O, napisał szoki. O, gratulacje. Dobra, ja na to nie patrzę, nie? Ja nie patrzę ogólnie na to. Zasłoniłem oczy, tak wiecie, już jestem nastawiony. Poszedł pierwszy, znaczy nie pierwszy, tylko środkowy. Billing! A ja go mam tego, ja go mam wymiennego! Zajebiście! Zajebiście przecież ty! Philip Billing wjeżdża do składu, to jest mój goat, lewonożny skurczybyk, patrz. A ile on jest warty? Powiedz, że jest warty więcej niż 100 tysięcy. 50 tysięcy? No dobra, szczerze myślałem, że trochę więcej jest warty Billing. 525 tysięcy monet smoczych. Ostatnia tego typu paczka, nie? Więcej ogólnie paczek już nie będzie. Więcej paczek już nie będzie, bo my po prostu nie stać, no. Ostatnia paczucha dla widza. Za zaskórniaki, no. Za zaskórniaki wjechała. Proszę, proszę. O kurna, co to za ikona? Uderzenia gromu? Czy co to jest w ogóle? No nie, no nie mów, że to jest...
No to nie miały być jakieś dobre paczki? No pomówiliście, że to tym Mbappe leci. No stary, no. Ja pierni... O, Griezmanna. No ale co mi z tego Griezmanna? Dzięki tobie już się... No spoko, spoko. Griezmann fajny, zajebisty. Jak jesteś, to zajebiście. O, i no i finally, i ruszył. Dobra, poszedł Pickens. Nie, to paczka jest. Coś ty to kupił? Że to nie jest pik. O, wow, i to leci koler. Marszałek na SO, no co ty mówisz? Co za cymbał. Co ty to otworzyłeś za 300 tysięcy? Co ty to zrobiłeś? Mistrzu. Jaki młot. O, ty kurna. Oj, squishy. Ja pierniczę. Minus 290K war. O, wow. Okej. To podwójny leci. No okej, był potencjał na jakiegoś Titiego, nie? Jak zobaczyłem niebiesko. No jest Barnes. No, Miyama, nie? Pierwsza. Poszedł? Siemano Golan, no siemano kocie. Poszedł ten pierwszy? Na 0,90 wjeżdża. Cannavaro, ty. No Cannavaro kocur, czekaj. I ostatnia. Panocki. Dzięki Paul Beast wreszcie za follow. Dzięki bratku. Środkowy. No powiedz, że coś dobrego. Siema. Co dobrego? Siemano, siemano. Barnes, gdzie 8-9. I uwaga, Laudrupik. Sportowa mijamka. Sportowe Wadowice.